W swej opiece masz, wznosimy modły dziś ku Twej chwale, boś Ty nam tarczą, Boże.
Më nie jesmë z Kaszëbów Westrzédnich, tak że to nie są, że tilkò nordowi są tutaj jakbë lokalni ti Kaszëbi, ale më z Kartuz co rokù jesmë na tim piãknym òdpùsce, na tim plëce, jak to pòwiedzôł ksądz na tim jezorze Genezaret, że to je plëta Pùckô i më na tã plëtã pùcką tu przëjéżdżómë i chcemë bëc tak jak swiãti Pioter na tim czôłnie i so tak przëpòmniec tamte czasë. To jeden z nôpiãkniészich òdpùstów, no tu na Pòmòrzu, bò tak, bò to trzeba pòwiedzec.
Drodzy rybacy, razem z wami z szacunkiem stajemy dzisiaj w tej Zatoce Puckiej, aby pomodlić się za tych, którzy życie oddali, szukając kawałka chleba. Nie dotarli do swoich domów. Trudno dzisiaj osuszyć ich łzy. Po dzień dzisiejszy przeżywamy ich odejście. Chcemy oddać szacunek wszystkim rybakom. To ciężka praca, to często nieprzespane noce i często puste sieci, ale dzisiaj prosimy o nadzieję, abyśmy wracali zawsze do domu zadowoleni.
Po pierwsze jest to pielgrzymka. Pielgrzymka ludzi związanych z morzem, rybaków i tych, których życie jest uzależnione od morza, ale to również pielgrzymka dla ludzi, którzy tutaj mieszkają, niekoniecznie związani są z morzem, ale też dla turystów. To rzeczywiście zrobiła się marka naszego miasta. My chcielibyśmy, żeby z tych powodów, o których mówię cały czas, ta pielgrzymka oczywiście funkcjonowała. To spotkanie na wodach, na środku właściwie Zatoki Puckiej wewnętrznej jest po prostu niesamowite. To jest niesamowite przeżycie dla każdego. Kiedy widzimy wspaniale udekorowane kutry rybackie, ale też i inne jednostki, się nawet windsurfer pojawił, są pomeranki, są motorówki, także tych jednostek jest bardzo dużo.